Cześć, to Baba od polskiego. Zapraszam na moją lekcję.
Okej, słuchajcie, jest to powieść, y, oczywiście znowu możemy powiedzieć, że jest to powieść realistyczna, zatem o psychice bohatera, jego lękach będziemy się dowiadywać nie z tego, co widzimy, tylko chociażby z jego snów. Więc na pewno sobie zrobimy lekcję o poetyce snów. No i właśnie, mamy schemat kryminału. Tak się dzisiaj też pisze kryminały. Zobaczcie, najpierw widzimy zbrodnię, a później jest śledztwo. Tylko tutaj na dodatek wiemy, kto zabił. I po co reszta? Po co ta reszta książki? Jaki jest za tym cel? Skoro wiemy, kto zabił i mamy trupa. Nawet dwa. No i to jest coś niewyjątkowego, bo tutaj nam Dostojewski zaczyna jeszcze jeden nurt, mianowicie powieści psychologicznej, który będzie tak modny w dwudziestoleciu międzywojennym dopiero.
Osoby, która zabiła.
A jest to powieść z tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku, czyli powstaje dwadzieścia lat przed Lalką. Miejsce akcji Petersburg to też jest ważny bohater w czasach pozytywizmu. Mówiliśmy sobie już o tym, że miasto staje się bohaterem na równych prawach, jak e, przyroda była bohaterem utworów romantycznych. Gdzie mieszka Rodion Raskolnikow, dwudziestotrzyletni student Wydziału Prawa? Dokładnie, w tak małym pokoju, że może wstać z łóżka i otworzyć drzwi w jakiejś zapieździałej kamienicy. Jest tam bardzo zimno, on śpi nawet w ubraniach i znajduje się w centrum miasta. Kiedy wyjdzie ze swojej kamienicy na dół, to jest na samym głównym rynku, a na głównym rynku są wszystkie zbiry, prostytutki, bieda i, yy, i jakieś szynki, gdzie ludzie się zapijają na śmierć. Syf, brud, smród, ubóstwo. Zobaczmy, jaki naturalizm. I teraz, jeżeli sobie wspomnicie Mistrza i Małgorzatę, gdzie była Moskwa, Zbrodnię i karę z Petersburgiem, także Warszawę z Powiślem w Lalce. Zobaczcie, tutaj idealnie mamy odtworzone, pokazane, jak się buduje miasta. To samo jest w Upadku Camus. Kto rozszerza, to powinien czytać Upadek Camus. Chyba nawet tam jest w planie. Mianowicie centrum miasta, ono się rozrasta stopniowo. Dzisiaj centrum miasta, takie nocne życie, to powiedziałabym, że są te pawilony równoległa do Nowego Światu. I tam się dzieje nocne życie też miasta, czyli to wszystko, co złe, a sam środek miasta, a reszta miasta, że tak były budowane miasta europejskie, że się rozchodziło w kręgi, pokazuje nam dodatkową interpretację, że jest to dziewiąty krąg piekła z Boskiej Komedii Dantego. Czyli Rodion Raskolnikow, moi drodzy, mieszka w piekle. Tym piekłem jest Petersburg. Pierwsze zdanie powieści będzie brzmiało, się brzmi: Na początku lipca, gdy żar lał się z nieba, pod wieczór pewien młodzian wychynął ze swojej komórki, którą odnajmował od lokatorów w zaułku Snym i nieśmiesznie, jakby nie mogąc się zdecydować, dokąd iść, skierował swe kroki w stronę mostu K G O. Żar lał się z nieba. No piekło. I będziemy mieć tutaj ten kurz ulic, ten brud, ten upał, który jest nie do wytrzymania, się nie da oddychać. Powiedzcie mi, dlaczego nie ma tutaj nazw ulic? Słyszymy o zaułku S Nym, o moście K G O. To może być wszędzie. Zdecydowanie odchodzimy od tego, że możemy poruszać się z książką jak z przewodnikiem po mieście. Nie każdy będzie tym Rodionem, e, tylko, znaczy, że inaczej, że nie tylko postać literacka jest Rodionem, tylko każdy może z nim by, nie być. I mamy uniwersalną psychologię, psychikę e, zbrodniarza. I też pytania, które możemy zadać, co go do tego skłoniło, że to nieszczęście, ta bieda i rozważania o tym, żeby jednak przekroczyć gdzieś granice swojej moralności, one się pojawiają wszędzie. Że miasto piekło to może każde miasto. Straszliwa spiekota, a do tego duchota. Tłok, wszędzie wapno, rusztowania, cegły, kurz i ów specyficzny zapaszek miasta w lecie, tak dobrze znany każdemu Petersburżaninowi, którego nie stać na wynajęcie daszy. Wszystko to razem wzięte przygnębiająco działało na i tak już nadwyrężone nerwy młokosa. No i widzimy, jak to miasto dobija. Dodatkowo on mieszka na górze, a po znajomości lalki oraz ojca Goriot już wiecie, że na gó- to mamy kamienica jest odwrotnością e, hierarchii społecznej, zatem na górze mieszkają, mieszka biedota. Po prostu. Tam jest bardzo zimno. Tam już nie dochodzi ogrzewanie. I oczywiście e, nasz bohater jako student musi być też zadłużony i nie płacić czynszu. Norma. My to już wiemy z lalki, że studenci nie płacą czynszu, bo nie mają za co. Powodzenia, moi drodzy. Takie są realia, musicie zaakceptować. Takie jest życie studenta. Dobra, jakich mamy głównych bohaterów? W ogóle akcja trwa ile czasu? Dokładnie. Od kiedy do kiedy? Słuchajcie, akcja trwa czternaście dni dokładnie, są tylko dwa tygodnie, a później dopiero mamy przerwę, jest epilog, po półtorej, po półtorej roku spotykamy się na Syberii. Zaczyna się wszystko siódmego lipca, kończy dwudziestego lipca. Ta część, która się dzieje w Petersburgu. To są ważne daty? O tym sobie też będziemy rozmawiać, dlatego że one wpisują nasz, w kal- nas w kalendarz liturgiczny, czyli to wszystko, co się tutaj dzieje z tymi zbrodniami i życie Rodiona jest wpisane w czas sakrum. Zaczynamy całość akcji w dniu siódmego lipca, kiedy to jest przeddzień, to jest Wigilia Święta Matki Bożej Kazańskiej. Bardzo ważnego święta. Ona się ukaże ósmego lipca i to jest objawienie po prostu, tak? Czyli ludzie wtedy uwierzą. I ona jest uważana za najwyższą świętość w, w rosyjskiego prawosławia. To jest jedno z najważniejszych świąt. Matka Boska Kazańska jest patronką zwycięzców.
To ciekawe, zwłaszcza jak będziemy sobie to analizować, jaki ma to wpływ na Rodiona. Co on wtedy robi tego dnia? dwudziestego lipca, koniec Petersburga, to będzie święto wniebowzięcia proroka Eliasza. I nawet w moim e, wydaniu mamy tutaj ikonę proroka Eliasza. Coś wam to mówi? Prorok Eliasz po prostu rydwan, na rydwanie e, wjechał do nieba i przecież zapowiedział nadejście Chrystusa i że Chrystus wskrzeszy zmar- wskrzesi zmarłych. On przyniesie nadzieję, że można ludzi wyzwolić od grzechu nawet najcięższego. Prorok Eliasz zapowiada właśnie to zbawienie grzeszników i ich życie wieczne. On daje nadzieję, że da się przejść z tego świata grzechu do boskiej jasności. I dokładnie po to Rodion zgłosi się, żeby odbyć karę. Przypomnę, że jednocześnie jeszcze cały czas mamy ikonę wskrzeszenia Łazarza, którą Raskolnikow jakoś wyjątkowo polubił, jak mu Sonia zaczęła czytać te fragmenty, bo widzieć, widzieć w niej będzie oczywiście siebie. On jest Łazarzem, on chce powstać z martwych. Prorok Eliasz zapowie mu przecież odnowę, szansę na nowe życie. I w jego przypadku dlatego ta resocjalizacja w końcu zadziała, ale też będziemy długo na nią czekać. Dobra, mamy zatem czas. Wiecie, że jest to wpisane w czas liturgii Kościoła, rosyjskiego Kościoła Prawosławnego. Mamy miejsce, najpierw Petersburg, stolica, która staje się piekłem, później mamy w epilogu Syberię. Kto jest bohaterem? Nazwijmy sobie tych ludzi, co by się wam nie mieszało. Rodion Raskolnikow ma dwadzieścia trzy lata, jest studentem prawa. No właśnie, no już nie jest. Przerywa naukę po trzech latach. Rodzina wysłała mu pieniądze, bo to on miał być tym, który zarobi i utrzyma rodzinę. Analogicznie pamiętacie Eugeniusz Rastignac w Ojcu Goriot. Mamy matkę Pulcherię, która jest jaką matką? Dobrą dla Rodiona czy nie? Po prostu poświęca się dla tych swoich dzieci jak tylko może. Jest biedna, a robi wszystko, żeby one sobie dawały radę w życiu. I ma dwu- dwójkę, ma Rodiona Raskolnikowa i Dunię. Dunia jest guwernantką, to znaczy też jest wykształconą dziewczyną. Guwernantka, czy tak zarabiała Maria Skłodowska-Curie jako guwernantka, tak zarabiał Stefan Żeromski jako guwerner. Znaczy to jest niańka i, yy, i nauczycielka w jednym. Taka Mary Poppins. Ale jest ona jednak pracownicą podlegającą temu, kto ją zatrudnia. Dunia nie ma łatwego życia, a też tak bardzo stara się o to, żeby jej braciszek mógł studiować. Zobaczcie, nie ma myśli o tym, że Dunia może studiować. Dlaczego? Bo jest kurna rok sześćdziesiąty piąty, kiedy on to pisze. Raczej kobiety nie mogą wtedy się uczyć. Jedyna uczelnia w Europie, która pozwoli na studia kobiet, to będzie Sorbona. I to dlatego mężczyzna tu jest studentem znowu.
No i mamy tę Dunię, którą Piotr Burzyn, okrutny prawnik, jakiś taki śliski, mściwy człowiek, chce się bardzo z nią ożenić i czujemy taki podtekst, że być może dlatego chce być tą ubogą dziewczyną, jaką jest Dunia, bo będzie miał nad nią władzę. Jest tutaj szczęśliwe rozwiązanie, bo Dunia na koniec pobierze się z Razumichinem, e, uczynnym i dobrym, e, przynajmniej tak napisana jest ta postać, przyjacielem Rodiona z czasów studiów, który go będzie cały czas wspierał w potrzebie. E, mamy jeszcze Sonię Marmiładową. Sonia jest uczynna, jest pokorna, przede wszystkim dobra i martwi się o innych. Powiedzcie mi, czy widzicie jakieś podobieństwo w napisaniu Soni Marmiładowej i Marianny, zwanej Magdalenką z Lalki? Obie są prostytutkami. Trochę się też, zobaczcie, różnią charakterem. Też mamy pokazaną w Lalce, kiedy mamy opozycję, jak Wokulski patrzy na e, Mariannę i na Łęcką, mówi jedna i druga sprzedaje się za pieniądze, ale przynajmniej jedna robi to szczerze. To mamy porównanie, że ta Marianna jest lepsza od Izabeli. Marianna jednak nauczyła się przez to warszawskie życie jednak gdzieś tam powalczyć o swoje i nie ma w niej żadnej nadziei na lepsze, dlatego nie chce uwierzyć Wokulskiemu, że on chce napisać jej list, żeby było, żeby przyjęli ją w, u Magdalenek. Za to Sonia ma nadzieję. Ona żyje nadzieją, chociaż żyje w rynsztoku, w piekle, to ciągle ma nadzieję. Jest córką alkoholika Siemiona Marmiładowa i to od spotkania z ojcem zaczyna się narracja o Soni. To Rodion zapija się razem z Marmiładowem. Wtedy poznaje historię życia Marmiładowa. E, czy tam mamy wyjaśnione, dlaczego on pije? Marmiładow pogodził się z losem córki, na dodatek jest w stanie przepijać pieniądze, które ona ciężko zarabia przez prostytuowanie się, żeby ojciec miał za co pić. To jest takie błędne koło. Może nawet na szczęście tej rodziny, chociaż Marmiładow nie jest pokazany jako zły człowiek. On jest wrażliwy i on mówi nawet, że pije dlatego, że się wstydzi, że pije, czyli mamy sytuację, którą bardzo dobrze znamy z Małego Księcia nawet przecież. I może nawet nie jest tak źle, że ten Marmiładow zginie pod kołami wozu, bo mamy jakąś taką nadzieję, że tej rodzinie będzie lżej, ale czy będzie lżej? No niekoniecznie, bo jego druga żona, czyli macocha Soni, Katarzyna, jest chora na gruźlicę. Ona te dzieci z pierwszego małżeństwa oddaje do sierocińca, bo to jest taki poziom biedy. I ona też umrze. Więc właściwie tylko Sonia zostanie. Ona jest samotna i nie ma rodziny. A jeszcze ciągle w niej jest nadzieja. Siostry Iwanowne. Mamy Alonę i Elizawietę. One są różne. Która jest dobra, a która zła z perspektywy Rodiona. One nie były siostrami rodzonymi, to były siostry przyrodnie. Która jest zła dla niego? Alona. Alona jest starą, skąpą, siłą lichwiarką.
Czym się zajmuje lichwiarz? Na czym polega lichwa? Zobaczcie, Żydzi w lalce zajmowali się lichwą. To jest taki lombard. Nie masz za co żyć, wnosisz tam wszystko, co masz drogocenne, a jak chcesz to wykupić, to oni ci y, mówią, eee, dziesięć złotych ci dam za to. Znaczy możesz dać i weźmiesz. A jak sprzedają, y, w sensie możemy ci dać tyle za to, dziesięć złotych, a jak jakbyś chciał to odzyskać, no to słuchaj, no to pięćset, nie? I, i dorabiają się na tym. Na tym polega lichwa. Dają ci bardzo małe pieniądze za wielkie skarby, które masz. Lichwa jest grzechem. I dlatego tak wiele razy w lalce też są wspomniane te rzeczy, że ci Żydzi tfu zajmują się lichwą, bo jest to grzech w chrześcijaństwie. I dlatego to Żydzi przejęli sobie tę działkę, jaką jest lichwa. I pejoratywnie e, są przez to oceniani. Takie głosy. Za to Alona ma dość religijną i zastraszoną przez Alonę, taką pokorną siostrę Elizawietę, która też stanie się ofiarą zbrodni Rodiona, tylko przez to, że on myślał, że wszystko przeanalizował, przewidział, a okazuje się, że popadł w panikę, w popłoch. I to jest ciekawa rzecz, my ją poruszymy na następnej lekcji, bo już nam się kończy czas. E, mianowicie on się odwołuje do filozofii Benthama e, i to sobie też poczytamy, o co mu chodzi. To jest taki początek myśli, którą będzie wykorzystana później przez y, przerobiona myśl Nietzschego o tym, że musi być jakiś nadczłowiek i nadczłowiek nie musi e, w ogóle wpisywać się w moralność chrześcijańską. Jeszcze mamy trzy postaci, które chciałabym wspomnieć. Dwie i jedną żywą. Porfiry Pietrowicz to sędzia śledczy, jasne. On bardzo szybko odkryje, kto może być zbrodniarzem i będzie go obserwował. Dzięki temu, że nie będzie działał natychmiastowo, my możemy badać psychikę Rodiona. Mianowicie on na początku zobaczy, gdzie, że Rodion przychodząc zeznawać a propos jakiegoś starego długu zemdleje, bo pomyśli, że to z wyrzutów sumienia, z szoku, więc on pomyśli, że ten człowiek musi mieć coś na sumieniu, zacznie mu się przyglądać i odkryje, że Rodion właśnie pisał, jeszcze będąc na studiach, teksty filozoficzne, właśnie takie, które promowały filozofię Benthama. Arkadiusz Swidrygajłow. Kim jest? Dlaczego popełni samobójstwo? Jeszcze prawdopodobnie zamorduje Marfę. To z tym pytaniem was zostawię. Mam nadzieję, że doczytacie do jutra.
Dzięki za wysłuchanie lekcji i zapraszam do słuchania następnych części, a wszystkich, którym jeszcze mało, zapraszam na stronę w w w kropka baba od polskiego kropka p l.